Są setki nowych aplikacji A I do nauki angielskiego! Hurra! I wszystkie one są praktycznie takie same. Aha, ale spokojnie, to nie musi być wcale taka zła wiadomość. W dzisiejszym dość krótkim odcinku dostaniecie kilka sensownych, ciekawych, nowych propozycji i podpowiedzi, jak z nich mądrze korzystać. Witam bardzo serdecznie na kanale! A I w aplikacjach językowych nie polega na tym, że ktoś nauczy cię języka angielskiego. To jeszcze nie są takie cuda. Jeszcze. Ale A I robi jedną bardzo ważną rzecz. Reaguje na odbiorcę, reaguje na ciebie. Czyli podpowiada, poprawia, dopytuje i daje ci iluzję takiej prawdziwej, realnej rozmowy. A to bardzo często wystarcza, żeby wreszcie zacząć używać języka. Jasne, większość z tych aplikacji ma też gramatykę, ćwiczenia i różne inne tryby. Ale ja dzisiaj nie mam w planie robić ich pełnych recenzji. Spróbuję wam za to pokazać, do czego one najlepiej nadają się w prawdziwym życiu. A tak konkretnie to pokażę dwa sensowne, według mnie, sposoby do używania tych aplikacji z A I. No i kilka konkretnych przykładów. Bez magii i bez cudów. Jeszcze. Osobiście podzieliłbym pojawiające się obecnie na rynku aplikacje A I do nauki języków obcych na dwie kategorie. Po pierwsze, takie, które pomagają nam na start i na zmęczenie, i takie, które świetnie przydadzą się do przełamania bariery, do tego, żeby zacząć wreszcie mówić. Zaczniemy tu. Wracacie do domu po pracy, wracacie ze szkoły. Baterii w głowie maks trzy procent. I ostatnie, na co macie siłę czy ochotę, to jeszcze tylko jedna lekcja angielskiego. Aplikacje z A I mogą wam pomóc zrobić to jedno zdanie. Mieć ten krótki kontakt z językiem, który wystarczy. Wystarczy, żeby kontaktu nie zerwać i żeby podtrzymać nawyk. Moje propozycje? TalkPal, dosłownie kumpel do rozmowy. Można sobie wybrać temat albo scenkę i po prostu zacząć mówić albo pisać. Brzmi dobrze? Myślę, że tak. Nie trzeba starać się brzmieć perfekcyjnie. Można odpowiedzieć jednym zdaniem, krótko, konkretnie. Po czym po prostu zamknąć aplikację i jednak się dzisiaj zdrzemnąć. To nie musi być trening, to może być po prostu utrzymanie kontaktu z językiem. I po drugie, Andy English Bot, który działa jak bardzo luźna pogadanka. Trochę jak ten znajomy, który zagaduje was po angielsku. I właśnie tak trzeba Andy'ego potraktować, jak luźną pogadankę. Jak po prostu codzienną rozmowę o pierdołach. Nie poprawiajcie się obsesyjnie. Pozwólcie sobie na prosty, nawet toporny angielski, którym jednak się jakoś tam dogadacie. Tu się liczy ciągłość, niekoniecznie jakość. TalkPal i Andy, naprawdę fantastyczne aplikacje na start, na zmęczenie. I jeszcze w bonusie A I w Google Translate. To nie jest aplikacja do nauki angielskiego, ale jako narzędzie pomocnicze to jest absolutne złoto. Napiszcie w Google Translate swoje zdanie po angielsku, a następnie sprawdźcie różne wersje i zobaczcie, jak A I by to powiedziało. Nie tłumaczcie całych akapitów. Nie o to chodzi, nie po to to jest przede wszystkim dzisiaj potrzebne, nie do tego jest przede wszystkim użyteczne. Sprawdzajcie natomiast pojedyncze zdania, które chcecie powiedzieć. To są aplikacje, to są sposoby na dni, kiedy zupełnie wam się nie chce, kiedy totalnie nie macie energii, ale jednak nie chcecie wypaść z języka. Jedno zdanie to więcej niż zero zdań. Chwilka rozmowy to więcej niż Żadna rozmowa. A A I to lepsze niż nikt. Dostajecie pytanie albo temat, odpowiadacie jednym zdaniem, a A I reaguje. Nie musicie planować nauki, nie musicie wiedzieć, jaki to dokładnie czas. Nie musicie pamiętać zasad. Macie tylko wejść w język. Okej, druga kategoria. Przełamywanie bariery, czyli coś tam rozumiecie, coś tam wiecie, ale nie mówicie. Tu A I ma jedno główne zadanie. Zmusić do mówienia na głos. Propozycje mam trzy. Po pierwsze, Lura A I, czyli czyste mówienie. Można mówić krótko, można mówić niedoskonale, nie trzeba się cofać, żeby poprawić jedno słowo, bo i celem nie musi być poprawność. Celem powinno być otwarcie ust. Lura jako aplikacja ma dużo więcej opcji, ma gramatykę, ma słownictwo, super. Natomiast mi osobiście najbardziej do gustu przypada właśnie ta funkcja rozmawiania z nią. Spróbujcie. Po drugie, Praktika A I. Prowadzicie rozmowy z postaciami A I, odpowiadacie głosowo i dostajecie feedback. A scenki są dość życiowe. Hmm? Praktika to kolejna aplikacja, która nie próbuje Was uczyć teorii. Jej główne, jej najlepsze zadanie to sprawić, żebyście wreszcie zaczęli mówić na głos, nawet nie idealnie. I po trzecie, Elsa Speak, która skupia się konkretnie na tym, jak mówicie. Nie uczcie się tu słówek, nie planujcie zadań, skupcie się na brzmieniu i płynności. Elsa być może nie nauczy Was, co powiedzieć, ale pomoże Wam powiedzieć coś bez wstydu. Te aplikacje podsuwają Wam pytania i oczekują, że odpowiecie teraz. Waszym zadaniem jest zareagować. Nie ma czasu na długie myślenie, na tłumaczenie w głowie. Nie ma też idealnych zdań, nie o to tutaj chodzi. Chodzi o reakcję. Dlatego myślę, że można powiedzieć, że wszystkie te aplikacje są dla ludzi, którzy już coś wiedzą, ale po prostu się boją. Boją się z tego skorzystać. A I nie ocenia. I to jest chyba jej... jego, tego czegoś największa zaleta. Jeszcze raz. A I nie jest od tego, żeby nauczyć angielskiego. Jeszcze. A I póki co jest od tego, żebyście wreszcie zaczęli używać języka. Na zmęczenie wystarczy czasem jedno zdanie, a na barierę mówienie na głos. Reszta to dodatki. Chyba że chcecie tę gramatykę sobie odpowiednio w głowie poukładać, tak żeby wreszcie zacząć z niej korzystać. Czy to rozmawiając z A I, czy z prawdziwym człowiekiem. A no, wtedy to zapraszam przede wszystkim na moje kursy grupowe na żywo online, mhm. których na żywo i online powtarzam z Wami wszystko, co najważniejsze, jeżeli chodzi o gramatykę angielską. Właśnie rusza zimowa edycja takich kursów. Po wszystkie szczegóły zapraszam na w w w kropka rock your english kropka p l. A wracając do odcinka, zadajcie sobie dzisiaj jedno pytanie. Czy mi dzisiaj A I potrzebne jest na zmęczenie, czy może na przełamanie bariery? I użyjcie na przykład jednej z proponowanych przeze mnie aplikacji. Jednej z proponowanych, bo tych aplikacji jest dzisiaj mnóstwo. Ważne, żeby znaleźć coś dla siebie i korzystać z tego choćby przez chwilę, bez presji. Napiszcie w komentarzu, na którym dzisiaj jesteście etapie. Zmęczenie czy bariera? Hmm? Czy rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie rokiem A I? Nie wiem. Zupełnie się na tym nie znam. Ale może być to doskonały rok dla waszego języka angielskiego. Czy to z A I, czy bez. Póki co, dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Rock Your English.
Aha! Jeżeli ktoś z Was chciałby zajrzeć na inne moje social media, to tu nade mną i tam pode mną znajdziecie podpowiedzi, gdzie można mnie znaleźć. Tu obok już są, bądź za chwilę będą propozycje innych moich filmów. Bardzo serdecznie polecam. Jeżeli ktoś chciałby zapoznać się z pełną ofertą moich kursów grupowych na żywo online, to zapraszam na w w w kropka rock your english kropka p l. Tam jest wszystko dokładnie wyjaśnione, są dokładne plany i przede wszystkim jest możliwość zapisu. No i jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje tego kanału, to... to może warto o, o tutaj, o tu. Hmm? See ya!